Jak to fajnie wygląda. Idę się gdzieś przejść. Trochę wiatr wieje, ale ciepło jest. Super. Idę już popryskane takim wapnem na te szklarnie. A tak wlazłem trochę do lasu. Chodzę w takim terenie. No już przyroda się ożywiła. Co znalazłem na razie? O, tubka. <laughs> Musi być, nie? Tubka oczywiście. Szlachetne polmosy jakieś tam i ten. Ale chyba znalazłem pierwszą monetkę. Zobaczcie. Tutaj. Tak mi się wydaje. Sygnał był taki sobie. To chyba będzie PRL chyba, co? A tak. 20 groszy. O, to jest miedzionikiel. 49 rok, mój rocznik. Pozdrawiam. <laughs> Kurde. Patrzcie, tutaj są pojemniki po płytach. Wiecie, jak kiedyś były, jak się zbierało. Ja mam całą siatkę w piwnicy. Muszę to przejrzeć. Taka, kurczę, rękawiczka jakaś, a pod rękawiczką taka blaszka. Pewnie PRL. Może późniejsze, nie wiem. Jakieś taka klamerka jakaś, czy co? Nie wiem. Ale pięknie. Ptaki tutaj ładnie świergoczą. Fajne miejsce takie. Nigdy tu nie byłem. A właśnie, zapomniałem powiedzieć, dzisiaj nie wziąłem łopaty, tylko mam tą nożołopatkę Digger, czy jak mówi na kanale, jak on ma, celtycki, kurczę, ściągnął słuchawki, celtycki odkrywca w Irlandii szuka, on to nazywa Hori Hori. <laughs> Wejdźcie na kanał, bardzo fajnie tam, kurczę, dużo butelek takich starych znajduje, jakiś kamionek innych, a ten nożyk jest, dostałem w prezencie od Sławka z Torunia. Kanał na YouTubie Tor Torn Poland. Jak coś, to możecie się do niego zgłosić. Tu pełno tych pojemników leży, nie wiem, kto to ktoś kogoś obskubał, czy co, nie wiadomo. No co, no wykrywacz, jak to wykrywacz ten mój 440 Vanquish. Ustawienia takie standardowe, bym powiedział. Biżuteria, żelazo włączone, bo ja lubię słyszeć, czy to żelazo, czy nie. Wiadomo, jak to wygląda. No i tak to i dwie kreski mniej od max czułości. Przy okazji, jaki mi się fajny fancik trafił, zobaczcie. Cała góra od lampy naftowej. Z pokrętłem. O, knot tu wychodził z góry, ale jaja. Pod liściami leżało.
A to, o właśnie, jeszcze pozdrawiam moją córkę Nikolę, co dzisiaj wyjechała za granicę. Pierwszy raz do pracy. O, jakiś pająk jeszcze, czy co tam, robak. No, szarpnęła się, kurczę, trzymam za nią kciuki, aby jej tam dobrze poszło. Ale super wykopki dzisiaj, takie na spontanie. Zobaczcie. W tym samym miejscu jestem ciągle. I następny fancik. Złotówka. O, już dawno złotówki nie miałem w sumie. Pozdrawiam wszystkich królów PRL-u. Oczywiście. 86 rok. Też pozdrawiam 86. Trzymajcie się. Tego ja chyba jeszcze nigdy nie znalazłem. <laughs> Zobaczcie, od szklanki z PRL-u. <laughs> Kurde, tu jeszcze ten, nie wiem, jak to się nazywa, no, <laughs> kurde, jak to się nazywa, chrom schodzi. <laughs> Kurczę, zobaczcie, jaki kawał miedzi znalazłem. Ja pierdziule, no. Ale jazda. Kurde, 30 deko. Gdzieś tak, pi razy oko. Jaki zwój. Jak zawinięty jeszcze. <laughs> Ale super, no kurde, zawsze coś. Kiedyś się sprzeda. Się nakopałem między korzeniami. Kurczę, za takim kawałkiem. Kawałek bomby. Drugi chyba dzisiaj mój. Chyba drugi, trzeci, drugi. No jakoś tak. No jestem na parkingu tutaj koło szpitala wejherowskiego. Sprzęt do złożenia. Dzisiaj oczywiście kopałem tą nożą łopatką, jak mówiłem. O, chyba ją gdzieś tu wygniałem, bo o, stukałem te, tak jak gadałem, jednak trzy znalazłem. Te kawałki od bomby jakieś, kurczę, jakiegoś pocisku większego. Te <laughs> szlachetne polmosy. <laughs> Jakaś blaszka taka, nie wiem, pozginana. No, aha, koninka jeszcze jakaś wyskoczyła, taka żelazna. Tu obrączka oczywiście, super. Złoto. 585. <laughs> No, 20 groszy, mój rocznik 49. Pozdrawiam. No, 60, 86 złotówka. Kamereczka to chyba reszta chyba też od jakiegoś paska. Miedziucha. Tego chyba jeszcze nigdy nie znalazłem. <laughs> To jest dopiero wypas, kurde. To jest fajne od lampy.
No tubka musi być oczywiście i tego. O, przy okazji pozdrawiam Bartka z kanału Alfabeta. <laughs> On tam też zawsze mówi, jak znacie tubkę, że a, pozdrawiam Krzycha Wejherowskie wykopki. <laughs> No tak się przyjęło w sumie. No, taki urobek dzisiaj. Trochę pochodziłem, całkiem fajnie. O, już zachód słońca się robi tam, no, już nie widzicie tam. Już tak mniej więcej. O, fajnie. Wiosna, jak nie wiem, już prawie lato w sumie. Dobra, trzymajcie się. Pozdrawiam.